Juluś, spróbujesz zakłusować troszkę?
Oczywiście. Dalej.
Anglezuj, kochanie.
Anglezuję.
Bardzo ładnie, skarbie. A weź, skarbie, wodzę do rąk.
Dobra,
Nie aż tak krótko, za zielony, kochanie, za zielony. I kochanie, teraz razem z wodzami złap za siodło i jeszcze raz zakłusuj. Trzymaj wodze. Wszystko dobrze?
Tak, oczywiście. Jest super fajnie. Nawet będę Jamajkę.
Daj jej trochę łydkę, kochanie. Popukaj nogami, mocno.
I tak już idzie. Mamo,
No.
a wiesz, dlaczego ją zatrzymałam?
No.
Bo chciałam sobie poprawić to futerko, bo mi trochę wjechało do przodu.
Dobrze, kochanie. Spróbuj jeszcze raz kłusikiem, kotku, co?
Pa.
Mocno nóżkami. Doskonale, Julka. Hop, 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 hop. Poklep ją.